Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami na przeglądzie w Pepco i zaczynamy od takiej bluzy za 25 zł od rozmiaru S do 3XL. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło, gdy zasubskrybujecie mój kanał, włączcie sobie dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia o moich filmach, no i oczywiście będzie mi bardzo miło, jak skomentujecie mój film, napiszecie, co tam dzisiaj porabiacie, jaka u Was jest pogoda. U mnie dzisiaj słoneczko świeci bardzo gorąco. Normalnie chyba wakacje wróciły, a ja już myślałam tutaj o jesieni, że jesień idzie dużymi krokami. Dobra, zaczynamy przegląd. Mamy tutaj za 40 zł koszulę. Następną rzeczą jest taka bluza i ona jest welurowa, bardzo miła w dotyku. 30 zł kosztuje i jest od rozmiaru S do rozmiaru 3XL. Jak widzicie, rękawy są tak podwinięte i ona jest z przodu dłuższa, z tyłu jest tak nawet dosyć, dosyć, dosyć długa, zobaczcie, i jest tak mocno wycięta. Bardzo fajna, leciutka, akurat na jak nadejdą takie jesienne klimaty. 40 zł od rozmiaru S do rozmiaru L. Mamy tu sweter w kolorze zielonym ze złotymi guziczkami. Proszę bardzo, tak on się prezentuje. Idziemy dalej. Dalej mamy odzież z nowej kolekcji. I tu mamy bluzę za 50 zł do rozmiaru XXL. Piękne są te bluzy, takie delikatne. Wiecie, no nie ma, za dużo się na nich nie dzieje, ale one właśnie dzięki temu fajnie wyglądają. Jeszcze ten kolor to w ogóle mi się bardzo, bardzo podoba. Tu mamy spodnie za 4 dyszki. Mają kieszonki, mają szeroki ściągacz. Na nóżkach też mają ściągacze, więc też fajnie to się będzie układało. Zobaczcie, ta przepiękna kamizelka. Jestem tutaj akurat w Aurze w Olsztynie, więc jeżeli ktoś by chciał, to zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. I te kurtki wszystkie, i te kurtki i z kapturem, i bez kaptura. Jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, te kurteczki również są fajnie, bo widzę, że coraz więcej w Aurze jest rzeczy. W ogóle tu jest teraz tak poprzestawiane, bardziej mi się podoba i właśnie mam wrażenie, że jest więcej towaru. Dobra, mamy tutaj taką bluzę za 70 zł albo koszulę. No różnie to można nosić, od rozmiaru S do rozmiaru L. Tak wygląda, proszę bardzo. Widziałam już dziewczynę jak wrzucają sobie zdjęcia w tych koszulach, świetnie to wygląda. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Ale słuchajcie, to jest po prostu hit. Tylko oczywiście wiadomo, że rolka i trzeba po prostu przerolkować, bo on jest trochę taki zamechacony, ten kapelusz. Kosztuje 35 zł i jest Rozmiar z S na M i z M na L. Musicie mierzyć. Ja osobiście nie mierzyłam, bo akurat przyjechałam tutaj w koku, ale ja uwielbiam takie kapelusze i co roku sobie powtarzam, że sobie kupię taki kapelusz i będę w nim pomykała. Tutaj Wam pokazuję sweter, ale myślałam, że jest jakieś coś, czego Wam nie pokazywałam, ale to już widzieliście. Pokażę Wam czapeczkę, bo tu jest tego, w Pepco jest tego mało, zobaczcie, ale jednak coś tam się pojawia. Czapeczki z daszkiem, takie ala jeansowe i one są w kwocie 22 zł. I to jest jeden rozmiar, regulujecie sobie tym paseczkiem z tyłu, jak to przeważnie w czapkach bywa. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Idziemy, idziemy, pospacerujemy sobie trochę, no bo tutaj jest przemeblowanie i powiem Wam, że muszę tu trochę się pokręcić, żeby zobaczyć, żeby się po prostu odnaleźć w tym sklepie. 4 dyszki kosztuje ten swetr. On jest do 2XL od rozmiaru S, proszę bardzo. Bardzo fajny w dotyku, mięciutki, chyba widać od razu na pierwszy rzut oka, z jakiego to jest materiału. Każdy z nas na pewno miał z nim styczność. Kolor bardzo ładny, rodem z Harry'ego Pottera, dosłownie. Ale to nie jest chyba kolekcja z Harry'ego Pottera, bo nic tutaj nigdzie nie jest napisane. Tu mamy taką bluzeczkę w tym pięknym kolorze, 30 zł kosztuje, zobaczcie. Jak ktoś lubi takie ostre kolory, to proszę bardzo. Niekoniecznie mój kolor, ale może komuś się spodoba. A tutaj jest taki właśnie fioletowo-bordowy kolorek. Przechodzimy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Tak Wam trochę poprzejeżdżam, żebyście widziały, co tutaj się dzieje. Tu mamy sweter. Ten sweter też jest fajny, bardzo w dotyku, 45 zł kosztuje. Od rozmiaru S do XXL. Fajnie wygląda. Powiem Wam, że naprawdę mega mi się podoba. I no tak jak go dotykacie, to też jest bardzo, bardzo miły w dotyku. Fajnie, że te swetry są takie miłe w dotyku, bo powiem Wam, że za moich czasów, no to niektóre swetry to były, nie wiem z czego one to z włóczki, z wełny jakiejś, że te swetry po prostu tak gryzły, że nie można było tego nosić. Nie można było tego nosić, a te sweterki teraz są robione no, z takiej fajnej włóczki, że ona jest po prostu taka bardzo miła. Zobaczcie, tu mamy kapciuchy, takie z taką gumeczką za 25 zł. Tu mamy, poczekajcie, takie zajączki za 20 zł. Proszę bardzo, zajączki albo króliczki. No i tak zerkam, czy coś nowego wjechało, ale na razie tylko chyba to. Jak coś jeszcze będzie, to będę Wam pokazywać. Dwie dyszki kosztują takie koteczki. Takie koteczki, dobra, a resztę już widzieliście. Tutaj jest naprawdę dosyć, dosyć dużo tego. Zobaczcie, i też męskich rzeczy jest również dosyć sporo.
Dosyć sporo. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy wjechały. To jeszcze Wam trochę pokażę. Może tutaj męskich miał być tylko damskie, ale dobra, czasami prosicie mnie o te męskie, więc Wam tu pokażę. 80 zł i myślę, że ta kurtko-bluza jest po prostu rewelacyjna dla faceta. Zobaczcie, ona jest trochę taka pikowana, no i powiem Wam, że jest gruba, można to nosić jako kurtkę. Oczywiście wiadomo, że nie założycie tej kurtki przy minus 20, nie? Ale tak to jest spoko na jesień. 4 dyszki kosztuje koszula do XXL, ale wiadomo, że te XXL męskie to jest naprawdę duży, duży rozmiar. No i widzę, że tutaj te kraciaste koszule cieszą się zainteresowaniem mężczyzn, bo tu chwilę postałam, gdzieś coś tutaj popatrzyłam i widzę, że mężczyźni podchodzą i właśnie kupują, zakupują sobie te koszule. Dobra, pokażę Wam jeszcze tutaj, możecie sobie kupić, znaczy sobie, dla swoich mężów czy tam tatusiów, 50 zł kosztuje kamizelka do 2XL, proszę bardzo. Tutaj są kieszonki, również bardzo lekka, bez kaptura, w kolorze granatowym. Ciekawa jestem, ja jak zwykle jestem ciekawa, czy są jeszcze jakieś inne kolory. Inne kolory, no ja już jestem taka, no i co? Cóż zrobić, cóż zrobić? Dobra, tu się kończy dział męski, zaczyna się chyba dziecięcy. Dobra, tu jeszcze fajną bluzę zobaczyłam, ale to na dziecięcym, słuchajcie. Taka jakby trochę była wyprana, ale teraz młodzież nosi takie właśnie duże, ala sprane rzeczy. Proszę bardzo. Tak się prezentuje bluza z nowości w Pepco. To jeszcze Wam tu przejadę chwilę na jakieś spodnie. 3 dyszki kosztują. Wow, do rozmiaru XXXL, słuchajcie, więc to będą na pewno duże, duże dresy, a wiadomo jak dresy, one się jeszcze rozciągną, więc naprawdę spore rozmiary tutaj mogą się ubrać. Dobra, tu mamy szare, tu Wam jeszcze pokażę takie, zobaczcie, te są jeszcze większe, do rozmiaru XXL za 35 zł. Mają kieszonki i są zwężane. I co jeszcze Wam tutaj chcę pokazać? O, może jeszcze Wam pokażę piżamki. A, jeszcze Wam pokażę za chwilę piżamki damskie. Poczekajcie momencik. 50 zł kosztują. No i tutaj macie z tej kolekcji Harry'ego Pottera. O, proszę bardzo, ze spodenkami, jakby ktoś się pytał. Więc tak się prezentują się właśnie te Piżamy, dobra, zawiesiłam się. Tu macie takie nowości, 60 zł kosztuje od S do L, proszę bardzo. I tu jest jedna, tam niżej macie w taką bardziej różową krateczkę. No a jak chcecie być ubrane mama, córka tak samo, to proszę bardzo, dla dziewczynek też są. Także wpadajcie do Pepco, bo to jest nowa kolekcja i widzę, że też zaczyna być już rozbierana. Te kurtki, te właśnie takie koszule są bardzo, bardzo popularne. W tamtym roku też były, więc wpadajcie i sobie przymierzajcie. Dobra, tu mamy taką piżamę. Bardzo miła w dotyku. Nie mam pojęcia z czego, ale jest taki bardzo cienki materiał, ale bardzo miły. Tylko nie wiem, jak to spać w tym, bo to ma kaptur, nie wiem, mi chyba by było niewygodnie. Tu mamy coś cieńszego za 35 zł do rozmiaru XXL. I tak się prezentuje cały w kropeczki, długie, długie rękawy. No i tutaj jest taki nadruk. Nie wiem, co to jest. W kolorze złotym. No i też, że właśnie taka miękka w dotyku. No i rzeczywiście te ubrania takie są. Te ubrania teraz właśnie w Pepco są takie bardzo fajne w dotyku. No i tutaj macie po lewej stronie, ale już nie będę przeszkadzać, bo tu pani stoi, więc pokażę Wam następnym razem tamte grubsze piżamki. Jeszcze czas na grubsze, <laughs> zrobiło się ciepło, więc cieszmy się tym, że jest cieplutko. Wpadajcie na moje wcześniejsze przeglądy. Ostatnio wrzuciłam przegląd z jesienną dekoracją już, która wjechała do Pepco. Dzisiaj ja już dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.